Hej, cześć i czołem, tu Mateusz. To jest mój adiolog, pierwszy adiolog. Może będzie więcej tych audiologów, ale to jeszcze zobaczymy. Nie wiem, jak będą się nazywał, może MattLog? Analog, dziwko. No dobra. Szybko, krótko, zwięźle i na temat, lakonicznie. Ponieważ nagrywam to już drugi raz. Pierwszym razem wyszło mi 13 minut, a chociaż miałem mało bardzo spraw do omówienia. Pierwsza sprawa. Pierwsza sprawa to jest mój internet. Mój internet coś mi się zepsuło. Ostatnio chyba 2 tygodnie czy tydzień temu we wtorek mieli mi naprawić, no ale gnoje nie naprawili. Bitch! No i jeżeli się naprawi, zobaczycie nowe serie, więcej filmików, dłuższe filmiki. No. Druga sprawa. Druga sprawa jest to let's playe. Mówiłem, że będą let's playe na forum PlayNext. I będą let's playe, będą, ale nie z gry Mini Ninjas, tylko z gry Borderlands. I z gry, to jeszcze się okaże, którą kupię, Battlefield 3 albo Call of Duty Modern Warfare 3. Co z tymi grami? Na początku uważałem, że kupię Battlefielda, ale byłem wierny od zawsze kodzie. Mam wszystkie kody. Oczywiście mam MW, tak, na które dostałem bana niestety. Gram na zhakowanych serwerach teraz. Mam Black Opsa, który... Masakra, działa mi jakoś bardzo dziwnie. Nie wiem dlaczego, może spróbuję coś nagrać, może mi pomożecie. No, to są te z lepszych gier. I chciałem sobie kupić właśnie BF-a, bo mam BF-a BC2. Od tego się mój BF zaczął. Znaczy nie, jeszcze jest 2142. 2142. Z Black Opsa może coś będzie, jeżeli uda mi się to jakoś naprawić. Z MW lub z Battlefielda będzie, jeżeli kupię któryś z tych. Nie będę kupował dwóch, któryś z tych kupię, bo potem nie mam czasu grać w jedno, bo gram w drugie, a nie, będzie lipa kompletna. To zależy też od mojego kolegi, który, co kupi, ponieważ samemu mi się nie będzie chciało, a we dwójkę możemy coś nagrać, możemy nagrać co-opa. Yeah. Like. Nie, jak rock and roll, nie będę mówił po angielsku lub coś takiego. <laughs> No dobra, jak rock and roll, nagramy coś. Może będzie z koopa, może będzie multika, będzie koopa. To jeszcze zobaczymy, może przejdziemy koopa Battlefielda, jeżeli będziemy mieli Battlefielda. On woli trochę MW, bo on woli właśnie takie gry. Ja też wolę takie gry. Biegasz, strzelasz, ownisz, pownejdżujesz, a nie kampisz.
Jak rok. No, bo BF-a jeszcze to zobaczymy. Trzecia sprawa, Guild Wars 2. O, jeżeli wyjdzie Guild Wars 2, kupujemy. Kupujemy ja, mój kolega Konrad i mój kolega Adam. Będziemy nagrywali coś lub... No, coś lub coś. Jeszcze wróćmy do drugiej sprawy, czyli Borderlands. Jeżeli mi się naprawi internet, będę nagrywał wraz z moim kolegą Adamem Borderlands. Będzie to taka milusia seria, fikuśna. Od początku samego aż po koniec i aż po rozejdzie się na wszystkich dodatkach. Pierwszym dodatkiem, który zaczniemy, będzie Zombie. Tak, dokładnie. Czwarta sprawa. MMORPG. Będziemy może nagrywali z jakiegoś MMORPG. Wchodzi w grę tylko WoW Lineage 2. To będą takie poradniki o jak zacząć od podstaw i coś w tym stylu. Poradniki, moje poradniki też będą czasem wychodzili. Wychodzili będą, fuck. Będą wychodziły. Nie wiem, język mi się plącze, nie wiem czemu. Będą wychodziły czasem, jeżeli będziecie coś potrzebowali, po prostu piszcie. Spróbuję nakręcić o tym poradnik już niedługo. Może na dzisiaj. Poradnik o renderowaniu filmów w programie, którego ja używam i o programie Freemake Video Converter. Trochę tak jak było w tamtym odcinku, ale może trochę więcej. No dobra. Lecimy dalej. Co jeszcze powiedzieć? Filmy z Borderlands będą wrzucane przez Adama, oczywiście na mój kanał, ale będą wrzucane przez niego, będą przez niego nagrywane, ponieważ ja mam wolny internet, a filmy będą trwały nawet ponad pół godziny. Dzielone może na party, może nie, ponieważ zdjąłem limit sobie. Jakość powinna być dobra tamtych filmów. Będzie nawet lepiej, bo będziemy nagrywać to w 1280 na 720, czyli 720p, a na moim ekranie na moim monitorze będzie to wychodziło poza ekran. O, tak, nie wiem czemu. Po prostu jak biorę mniejszą rozdzielczość niż mam monitora, pewnie tak jest. Czyli mam 1680 na 1050, nie, 1200, a na 1050, tak. 1800, 1680 na 1000, na 1050, to po prostu mi wychodzi za ekran i w ogóle. Jeszcze jedna sprawa, którą chciałem poruszyć. Chodzi o to, że jak nagrywam w 1680, w rozdzielczości mojego ekranu, nagrywam filmy i po prostu chcę je po prostu zrenderować, renderuję ustawienia renderingu, biorę takie, jakie powinny być, to po prostu wychodzą mi te czarne paski po bokach. Nie wiem, o co w tym chodzi wszystkim. Naprawdę, nie wiem. A jak nagrywam w rozdzielczości gry taką, jak potem renderuję, to jest wszystko ok. To jak nagrywałem ostatni montaż. No dobra, ja się będę z wami żegnał. Chyba omówiłem to, co miałem omówić.
Tak, już niedługo drugi audiolog może postaram się nagrać z moim kolegą Adamem, jeżeli internet mi nie przeszkodzi, mu, nie, mu, nie, mi. To będzie na tyle. Trzymajcie się, oglądajcie moje filmy, komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Na razie, trzymajcie się. Do usłyszenia. Na razie.